Cześć, witam Was w kolejnym odcinku i chcę tylko powiedzieć na początku, że nagrywam to już szósty raz i nie mówię tak ogólnie, tylko liczyłam. Wiem, że teraz możecie sobie pomyśleć, komu by się chciało to liczyć, ale no mi. Więc chcę już Was tylko ostrzec, że ten rysunek, że ten odcinek, jak zwykle mi rysunek z odcinkiem się myli. Chcę Was właśnie uprzedzić, że w tym odcinku będzie mało rysunków, ale więcej będzie gadania i pokazywania różnych pierdółek, więc może już zacznę, bo już 16 minut to już jest za długi odcinek, więc muszę się śpieszyć. O, czy? Trochę spoiler. O nie. Okej. Więc tego na rysunku na pewno nie widzieliście. To jest taka myszka. Mi się podoba. Następnym nie wypałem. To jest taki rysunek i mam tutaj na następnej stronie jego taki jakby remake. No, możecie sobie porównać postęp. I postęp to jest jakieś 15 minut. No wiem, po prostu narysowałam to po prostu lepiej i ten rysunek jest wzorowany, a ten z głowy. No widać chyba, że no, znaczy ten jest inspirowany, nie wzorowany, tylko inspirowany, a ten jest z głowy. No, teraz wiem, że już postacie będę rysować totalnie z głowy. Następnym rysunkiem jest oto takie baletki i napis balet. No, mi się bardzo podobają. Poprawię je czarnym markerem i będzie cacy. Następnym rysunkiem jest takie M z warkoczem. Jest to M dlatego, że moja pierwsza litera bo mam na imię Marysia, a Marysia to jest pierwsza litera mojego imienia, więc super. No. Tutaj chciałam zrobić jakąś nową fryzurę, to było napisane elegancki koczek, tutaj jakiś szkic, ale mi totalnie nie wyszło. Następnym rysunkiem jest taki oto rysunek, taki jednorożec, a tutaj jest tak, on ma taki wyraz twarzy, jakby myślał właśnie to, właśnie tutaj ten cytat, czyli życie jest jak papier toaletowy, długie, szare i do dupy. Tutaj jest taka jakby gwiazdka, czyli taka jakby, no, tutaj wam przybliżę, znaczy wyostrzę, czyli taka jakby cenzura.
Następnym jest to taki o... tylko taki o astronauta z joystickiem. Tutaj jest początek Bubra, a tutaj jest taki z Adventure Time, pokoloruję go później. I to już tak praktycznie wszystkie rysunki, to mi zajęło 3 minuty pokazywania ich. Ale pokażę jeszcze tylko tak z grubsza rzeczy i potem będą jakieś ważne rzeczy, więc możecie przewinąć albo nie, jeśli kogoś to nie interesuje, ale tutaj są, o, chwilkę położę tutaj wszystkie rzeczy, które są nowe. Oj, to tak, to wszystkie, więc pierwszą rzeczą jest oto taki biały żelopis. Nie wiem jakiej jej firmy, bo nawet nie umiem tej nazwy przeczytać, niestety. Ale muszę Wam powiedzieć, że się sprawdza. Jest takim najzwyklejszym, ale chyba nawet, albo nawet i nie, nie wiem, ale on... O, tutaj jest napisane coś więcej chyba. O, tutaj jest, że niby taki zwykły, ale jednak bardzo popularny. Albo właśnie i niezwykły. Tego akurat nie wiem. Po prostu to był pierwszy z brzegu, bo po prostu tego w ogóle to wszystkie rzeczy są praktycznie kupione przez moją ciocię, tylko dwie rzeczy. Po prostu ciocia tam nie wybierała jakiejś specjalnej firmy, po prostu powiedziała tam w sklepie i powiedziała, że chce jakiś biały żelopis, że poprosi o biały żelopis i taki pani dała. Mi się bardzo sprawdza. Bardzo go polecam. Następne to są promarkery. Pierwszym kolorem jest kolor Cool Grey 2 i to jest firmy Letraset, bardzo popularna firma. Ja tak ogólnie swoich promarkerów to mam 3 firmy promarkerów i tych promarkerów razem mam 19. Jest nawet sporo. Następnym to jest podobny. Następnym promarkerem jest nawet ten jest Cool Grey 1. Jest, muszę powiedzieć, bardzo tak z pozoru podobny, ale jednak ten jest troszeczkę jaśniejszy od tamtego. I to nawet widać. Ale widać raczej na kartce niż tak ogólnie. Znaczy w opakowaniu. A następnym promarkerem jest promarker. Tej akurat nazwy nie umiem do końca przeczytać, ale no to jest C, A, R, I, B, B, An, Ean. Nie umiem tak przeczytać, ale możecie sobie wpisać i wyskoczy Wam taki kolor. A to jest z firmy, z której też nie umiem przeczytać. Ale to jest G, R, A, P, H, apostrof. Nigdy nie widziałam tej firmy, ale naprawdę ma fajne promarkery. Następne to będą tej samej firmy. Następne ostatnie dwa to są z tej samej firmy. Nie chcę wyostrzyć, ale to jest kolor A, Z, A, L, E. A, Z, A, L, E. Nie wiem dokładnie, jak to się czyta. Znaczy w ogóle nie wiem, jak to się czyta. No dobra, teraz spróbuję to jakoś normalnie przeliterować. A, Z, A, L, E, A. No muszę Wam powiedzieć, że ten kolor mi się bardzo sprawdza. Już go kilka razy używałam i tak samo jak poprzedni. I jest bardzo ładny. Fajny. No i ma bardzo fajny odcień. Następnym jest kolor, którego jeszcze nie testowałam. Ale to w sumie w kamerze wygląda, jakby to był taki jakby cielisty, ale na żywo jest taki bardzo różowy. Ale naprawdę na kartce wygląda, znaczy myślę, że wygląda jak róż, bo nawet w opakowaniu tak wygląda. Ale raczej tak. A jego kolor, znaczy nazwa to jest Princess Rose. Następną rzeczą to już nie jest do rysowania, ale do zatemperowania ołówków i takich rzeczy, czyli temperówka, jak już możecie zauważyć. Już ją zdążyłam przetestować, bardzo ładnie temperuje. Jest bardzo ładny, w bardzo teraz modnym wzorze, czyli flamingi. No. A kolejną rzeczą, która była tak jakby w zestawie, znaczy nie kupiłam to oddzielnie, ale było w takim jakby, no w tym samym wzorze i w ogóle, czyli taki właśnie zeszyt też flamingi. I właśnie ja myślałam, że będę miała to do rysowania, ale niestety jest w paski. A raczej, znaczy no w linię, a raczej nie chcę rysować w linię. Chociaż mama mi mówiła, że może mi się przydać do proporcji, ale raczej tego nie widzę.
Teraz szybko Wam jeszcze opowiem o kilku rzeczach i pokażę. Oto taki puszek. Jest na albo do kluczy, albo na karabinku. I go pokazuję, i go pokażę bardzo, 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 bardzo szybko. O, możecie go sobie zobaczyć. I tyle. I teraz powiem o ważnych rzeczach. I muszę się śpieszyć, bo już mam 9 minut, a do 16, a nawet do 16, chyba do tylko 14 minut może być. Więc mam 5 minut. Chciałam jeszcze raz się zgłosić do tych dwóch użytkowników, czyli Zygfryd TV i Prób Hip Hopaj. Szczególnie chciałam się tutaj zwrócić do Prób Hip Hopaj, bo nie wiem, czy Zygfryd TV by chciał ze mną robić trade i takie rzeczy. Ale no bo nie jest chyba za bardzo taki za bardzo właśnie wkręcony w takie rzeczy. Ale no nie wiem. Więc teraz się zwrócę do Prób Hip Hopaj, więc Prób Hip Hopaj. Możesz się do mnie teraz, masz obowiązek, no chyba, że nie chcesz, ale jeśli chcesz, no to ach, raczej chcesz, bo już się z tobą skontaktowałam i mówiłaś, że chcesz zrobić ze mną trade'a lub coś takiego, ale nie odpisałeś mi, co byś chciała. I pisz, pisz koniecznie, co byś chciała i czy chcesz być w losowaniu. Tak samo z Zygfryd TV, bo teraz wszyscy mają szansę się do mnie zgłaszać po takie rzeczy, ale potem to już będzie tylko można się zgłaszać do losowania i będę co odcinek tylko losować i to chyba nie wszystkie osoby, ale raczej wszystkie. Po prostu będę spisywać z komentarzy i właśnie po prostu w późniejszym okresie, bardzo niedalekiej przyszłości, naprawdę niedalekiej, dwa odcinki tam, następne dwa odcinki, po prostu będę prosić o zgłoszenie się do losowania i będę miała tu swój kubeczek, tak jak niektórzy youtuberzy, i będę po prostu losować, a nie będę losować, a nie po prostu, no, a nie po prostu prosić, żeby się ktoś zgłaszał po te trade, więc proszę mieć to na uwadze.